Opowieści kolekcjonerskie Ceramika. Narratorką filmu jest Justyna, młoda kobieta o prostych ciemnoblond włosach. Nosi szary prążkowany sweter i zegarek. Narratorka prezentuje trzy ceramiczne eksponaty. Pierwszy to figurka ze śnieżno-białej porcelany przedstawiająca trzy chrząszcze wspinające się na gałązkę. Owady mają na głowach dwa imponujące rogi. Drugim przedmiotem jest pękaty imbryczek z czerwonej kamionki. Czajniczek ma złoty dzióbek i ozdobną pokrywkę zakończoną figurką pawia. Trzeci eksponat to piękny porcelanowy wazon w delikatne jasnoniebieskie wzory. Stoi w gablocie w towarzystwie innych elementów biało-błękitnej zastawy.
Cześć! Bardzo się cieszymy, że znowu jesteś z nami. W dzisiejszym odcinku naszej opowieści o wystawie Kolekcjonerstwo Potockich, prezentowanej na pierwszym piętrze Muzeum Pałacu Króla Jana III w Wilanowie, przyjrzymy się nieco dokładniej przedmiotom ceramicznym. Tylko spójrz na te szafy wypełnione różnymi figurkami, wazonami czy naczyniami. Różnią się one kształtem, kolorem, wielkością, ale też przeznaczeniem, czyli sposobem, w jaki je używamy. Wszystkie je jednak możemy nazwać ceramiką. Czym jest zatem ceramika? Spójrz na ten materiał w kolorze szarości. Jest twardy, zimny, ciężki. Jednak gdy tylko zacznę z nim pracować, czyli rozrabiać go w dłoniach, wygniatać, naciskać, a jednocześnie ogrzewać, to staje się on miękki, ciepły, przyjemny w dotyku i plastyczny. To oznacza, że w łatwy sposób mogę mu nadać różne kształty. Czy znasz jakiś materiał, który zachowuje się podobnie? Może czasami pracujesz z nim w przedszkolu czy też w szkole. Mam tutaj na myśli plastelinę czy modelinę. Jeżeli masz ten materiał w domu, wyciągnij sobie kawałeczek z pudełeczka i zacznij właśnie rozrabiać go w dłoniach, tak jak ja teraz. Zobaczysz, jak zmienia swoje właściwości i z twardego staje się miękki, przyjemny w dotyku i taki, że łatwo można sformułować z niego różne kształty. Tak samo dzieje się z moim materiałem, czyli z gliną. Zobacz, glina, z którą pracuję na filmie, stała się znacznie bardziej miękka i teraz mogę z niej ulepić różne przedmioty. Na przykład wazon, filiżankę lub miseczkę. Ja przygotowałam płaski talerzyk. Widać jednak, że glina jest nadal miękka i łatwo zmienia kształt. Jak się zapewne domyślasz, nie jest to talerzyk, który nadaje się do podawania na nim jedzenia. Jak myślisz, co zatem powinnam zrobić z gliną, żeby teraz stała się twarda i nadawała do użycia?
Aby uzyskać trwałość przedmiotów glinianych, należy je wypalić, czyli wstawić do specjalnego pieca, w którym panuje bardzo wysoka temperatura. Dzięki tej temperaturze glina staje się twardsza, znacznie bardziej odporna, czasami zmienia też kolor, staje się też nieco krucha. Spójrz teraz na te zdjęcia. Widać tu trzy przedmioty ceramiczne, jednak każdy z nich wygląda zupełnie inaczej. Jak myślisz, dlaczego tak się dzieje? Mamy różne rodzaje glin, na przykład białą, szarą i czerwoną. Aby uzyskać różnorodny efekt przedmiotów ceramicznych, możemy te gliny ze sobą pomieszać lub dodać do nich też inne składniki, dzięki czemu uzyskujemy inne masy ceramiczne. A z tych innych mas ceramicznych powstają różne typy ceramiki. Niektóre przedmioty ceramiczne są też pokryte specjalną masą, która nazywa się szkliwo. Po wypaleniu przedmiotu ceramicznego pokrytego szkliwem staje się on bardziej błyszczący, jest taki śliski trochę w dotyku i przede wszystkim odporny bardziej na wodę. Najbardziej znane rodzaje ceramiki to porcelana i fajans. Porcelana najwyższej jakości, czyli taka najlepsza, jest biała i przechodzą przez nią promienie słońca. Porcelanę wynaleziono około 1000 lat temu w Chinach. Jednak przez wiele lat przepis na masę porcelanową był tajemnicą i do Europy nie docierał dokładny skład tej masy. Dopiero około 300 lat temu w Niemczech opracowano przepis na masę porcelanową. Pierwsza fabryka porcelany w Europie powstała w miejscowości Miśnia w Niemczech. Działa do dzisiaj, a jej wyroby porcelanowe są słynne na całym świecie. Przedmioty ceramiczne robi ceramik. Ceramik wie, jak zrobić masę ceramiczną i jak długo trzeba ją na przykład wypalać, tak, żeby nasz przedmiot miał odpowiednią grubość, kształt czy też kolor. Porozmawiajmy teraz o pierwszym przedmiocie. Najpierw obejrzyj go dokładnie z każdej strony i zastanów się, co widzisz. Z mas ceramicznych mogą powstawać rzeźby i przykład takiej właśnie rzeźby masz przed sobą. Rzeźba ta nosi tytuł Owady. Ma ponad 200 lat i została zrobiona w najstarszej fabryce porcelany w Europie. Pamiętasz, gdzie się ona znajduje? To miejscowość Miśnia w Niemczech. Czasami na wyroby porcelanowe pochodzące z tej fabryki mówi się porcelana miśnieńska. Ale wróćmy do naszej rzeźby. Jak myślisz, co jest w niej takiego wyjątkowego, co sprawiło, że Stanisław Kostka Potocki postanowił dołączyć ją do swojej kolekcji? Z pewnością jednym z powodów, dla którego rzeźba owady znalazła się w kolekcji Potockich, jest jej pochodzenie, czyli właśnie produkcja jej w słynnej miśnieńskiej fabryce. Powodów jest jednak więcej. Przyjrzyj się dokładnie tym drobnym elementom prezentowanym na rzeźbie, takim jak nogi, tułów, drobne gałązki czy listki. Są one bardzo dokładnie wyrzeźbione w taki sposób, że wyglądają jak naturalne.
I jeszcze jeden powód, dla którego ta rzeźba jest taka wyjątkowa. Czy umiesz rozpoznać, jakiego owada wyrzeźbił autor? To rohatyniec Herkules, czyli jeden z największych na świecie gatunków chrząszcza. Może mieć prawie 16 cm długości. Jest bardzo silny i uniesie ciężar, który waży 850 razy więcej niż on sam. Gdyby rohatyniec Herkules był wielkości człowieka, to podnosiłby prawie 60 ton. To tyle, ile 10 słoni. Być może ten wyjątkowy, egzotyczny i tajemniczy owad zafascynował Potockiego i stąd decyzja o zakupie tej rzeźby. Trudno nam to jednoznacznie dzisiaj ocenić, ale z pewnością robi ona ogromne wrażenie. Kolejny warty uwagi przedmiot to ten imbryk służący do parzenia takich napojów jak herbata, kawa. Jak widzisz, składa się on z pokrywki, długiej rurki zakończonej dzióbkiem oraz niesamowitej dekoracji. Czy jesteś w stanie rozpoznać, jaki ptak został przedstawiony? To paw, który jest symbolem między innymi królewskości i życia dworskiego. Czemu zatem na zwykłym naczyniu do podawania napojów znalazła się taka wyjątkowa dekoracja? Otóż jeszcze 300 lat temu takie napoje jak kawa czy czekolada nie były popularne w Europie i mogli sobie na nie pozwolić tylko najbogatsi. Aby zatem podkreślić wyjątkowość tych napojów, należało je podawać w odpowiednich, pięknych i równie wartościowych naczyniach. Mimo ich kruchości i delikatności zabierano je ze sobą nawet w podróż, by rozkoszować się smakiem egzotycznych wtedy napojów. Szczególnie kawa cieszyła się w Polsce uznaniem jako napój drogi, a zatem przeznaczony tylko dla nielicznych, świadczący o wysokim standardzie życia, a do tego poprawiający nastrój. Jak widzisz, imbryczek ten ma zupełnie inny kolor niż poprzednia rzeźba. To dlatego, że jest zrobiony z masy ceramicznej zwanej kamionką czerwoną. Spójrzmy na kolejny przykład ceramicznego przedmiotu. Ten piękny wazon został wykonany w fabryce fajansu w miejscowości Frankfurt nad Menem. Zwróć uwagę na niesamowitą kolorystykę. Biało-niebieskie kolory miały nawiązywać do ówcześnie bardzo popularnej, modnej i cenionej ceramiki chińskiej. Również inne elementy dekoracyjne, takie jak postacie Chińczyków, czy też charakterystyczne elementy architektury, miały nawiązywać do tej kultury. Wyroby z Dalekiego Wschodu, czyli m.in. z Chin i Japonii, ale też takie, które nawiązywały do tej kultury, były ówcześnie bardzo cenione i popularne i również rodzina Potockich się nimi interesowała. Stanisław Kostka Potocki stworzył nawet apartament chiński, w którym prezentował tego typu sztukę, a w pałacowych ogrodach do dzisiaj można znaleźć niesamowitą altanę chińską, której jest współprojektantem. Koniecznie przyjdź i zobacz ją na własne oczy.
Zanim zakończymy naszą przygodę z wyrobami ceramicznymi, opowiem Ci jeszcze jedną ciekawostkę, która zainteresuje w szczególności młodych detektywów. Spójrz na ten piękny porcelanowy zestaw naczyń stołowych. Często takie zestawy nazywamy garniturami. Możemy zatem powiedzieć, że mamy tutaj porcelanowy garnitur stołowy pięknie złocony. Na wielu elementach, oprócz złotych otok, czyli tych obwódek, zauważyć można również herb, czyli znak rodziny Potockich. Zwiedzając pałac i jego otoczenie, jeszcze niejednokrotnie natkniesz się na ten herb, czasami nawet w bardzo nietypowych miejscach. Dziękuję za dzisiejszą opowieść i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Napis, tłumaczenie i napisy zostały sfinansowane w ramach projektu pod tytułem Usunięcie barier komunikacyjnych na wystawie Kolekcjonerstwo Potockich celem poprawy dostępności w obszarze rozumienia i czucia ze środków Programu Operacyjnego Wiedza Edukacja Rozwój 2014-2020, działanie 4.3 Współpraca ponadnarodowa, realizowanego przez PFRON w partnerstwie z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Fundacją Kultury Bez Barier oraz Institut für Bildung und Kultur. Logotypy: Fundusze Europejskie Wiedza Edukacja Rozwój, Rzeczpospolita Polska, Unia Europejska, Europejski Fundusz Społeczny.